A oto mecenasi Układu Porannego. Casa Playa, lider na rynku nowych nieruchomości w Hiszpanii. Casa Playa to agencja nieruchomości, która wspiera Cię na każdym etapie zakupu. Kliknij link w opisie i pobierz darmowy PDF z przewodnikiem zakupu krok po kroku. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy? Z AMSO obniżysz wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firm.
Niemcy wraz z Ukrainą będą produkować broń dalekiego zasięgu. Rosja zaproponowała termin kolejnych rozmów z Ukrainą. Organizacja Narodów Zjednoczonych zarzuca Rosji dokonanie zbrodni wojennych w ukraińskim obwodzie chersońskim. Czechy zarzucają Chinom przeprowadzenie ataku cybernetycznego na czeski resort dyplomacji. Unia Europejska wprowadziła sankcje wymierzone w Syryjczyków prześladujących alawicką mniejszość. Amerykański sekretarz stanu zapowiada ograniczenia w wydawaniu wiz dla osób odpowiedzialnych za cenzurę. Czwartek, 29 maja, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Niemcy i Ukraina zamierzają wspólnie produkować broń dalekiego zasięgu. Berlin zadeklarował ponadto, że przekaże Kijowowi pakiet pomocy wojskowej o wartości blisko 5 miliardów euro. Ukraiński prezydent Wołodymyr Zełenski podczas wizyty w Berlinie spotkał się z niemieckim kanclerzem Friedrichem Merzem. Szef rządu Niemiec zadeklarował, że będzie chciał pomóc Ukrainie w produkcji broni dalekiego zasięgu, dzięki której będzie możliwe atakowanie celów znajdujących się w głębi terytorium Rosji. Współpraca w sektorze przemysłu zbrojeniowego będzie realizowana w istniejących już teraz ukraińskich zakładach, a także przy wykorzystaniu wiedzy technicznej tamtejszych specjalistów. Zełenski i Merz podpisali memorandum na temat bezpośrednich niemieckich zbrojeniowych inwestycji na Ukrainie. Niemieckie władze zapowiedziały dodatkowo, że przekażą siłom zbrojnym Ukrainy broń, amunicję, artylerię i systemy obrony powietrznej. Telewizja Euronews zauważa, że ani razu w trakcie wizyty ukraińskiego prezydenta nie wspomniano o przekazaniu Ukrainie niemieckich rakiet dalekiego zasięgu Taurus. Na początku maja niemiecki kanclerz zapowiadał, iż wyniki rozmów o udostępnianiu nowej broni nie będą upubliczniane. Ogółem pomoc dla ukraińskiej armii ma być warta blisko 5 miliardów euro. Merz w poniedziałek poinformował o zniesieniu ograniczeń dotyczących użycia przez Ukrainę broni dalekiego zasięgu, która została przekazana jej przez zachodnich sojuszników. Poza Niemcami podobną decyzję miały podjąć Stany Zjednoczone i Wielka Brytania. Rosja zaproponowała termin kolejnej tury negocjacji z Ukrainą. Do spotkania dyplomatów z obu państw miałoby dojść 2 czerwca w Turcji.
Rosyjski minister spraw zagranicznych Siergiej Ławrow w trakcie konferencji prasowej zaproponował kolejną turę rozmów. Mają one być kontynuacją rosyjsko-ukraińskich negocjacji, które odbyły się 16 maja w Stambule. Według Ławrowa przed 2 tygodniami uzgodniono, że obie strony przygotują pisma określające ich oczekiwania w sprawie zawarcia trwałego pokoju. Rosjanie mieli już sporządzić projekt swojego memorandum, przedstawiając w nim swoje propozycje dotyczące zakończenia konfliktu. Doradca rosyjskiego prezydenta Władimir Miediński rozmawiał przed konferencją Ławrowa z ukraińskim ministrem obrony Rustemem Umerowem. Zaproponował mu organizację spotkania w najbliższym czasie, aby wymienić się wspomnianymi projektami porozumienia. W trakcie poprzednich rozmów nie zawarto umowy o 30-dniowym zawieszeniu broni. Rosja chce najpierw podpisać memorandum mające określać kolejne kroki w kierunku ostatecznego zakończenia działań wojennych. Uzgodniono wówczas jedynie wymianę jeńców wojennych w propozycjach 1000 za 1000, która została przeprowadzona w ubiegły weekend. Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump powiedział z kolei, że w przeciągu najbliższych 2 tygodni będzie wiadomo, czy Rosja rzeczywiście jest zainteresowana zawarciem pokoju. Negocjacje z Rosjanami prowadzi obecnie jego doradca Steve Witkoff. Organizacja Narodów Zjednoczonych oskarża Rosję o dokonanie zbrodni wojennych w ukraińskim obwodzie chersońskim. W jej atakach miało zginąć łącznie 150 cywilów. Niezależna Międzynarodowa Komisja Śledcza ONZ do spraw Ukrainy opublikowała swój najnowszy raport na temat konfliktu. Wynika z niego, że od lipca ubiegłego roku Rosja prowadzi regularne ataki na obszar znajdujący się w obwodzie chersońskim. Chodzi dokładnie o rozciągający się na blisko 100 km prawy brzeg rzeki Dniepr. Głównym celem Rosjan jest samo miasto Hersoń wraz z jego najbliższymi okolicami. Rosyjskie uderzenia są przeprowadzane na ogół według tego samego schematu, dlatego ONZ uznaje je za dokładnie zaplanowane, kierowane i zorganizowane. Zarazem nie ma żadnego dowodu na to, żeby strona rosyjska w jakikolwiek sposób próbowała przestrzegać przepisów międzynarodowych. Tylko w tym rejonie miało zginąć już blisko 150 osób, a kilkaset zostało rannych. Przedstawiciele Międzynarodowej Komisji Śledczej ONZ do spraw Ukrainy twierdzą, że większość zabitych stanowili mężczyźni. Ofiary były zabijane przy użyciu dronów, gdy załatwiały sprawy związane z życiem codziennym. Ukraińskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych, odnosząc się do raportu, potępiło działania Rosji. Zarzuciło jej haniebną taktykę terroryzowania ludności cywilnej i wezwało do zakończenia tego rodzaju praktyk. Portal Politico przypomina, że w marcu 2022 roku rosyjskiej armii udało się zająć sam Hersoń. Został on odbity przez ukraińskie wojsko w kontrofensywie przeprowadzonej 8 miesięcy później. Republika Czeska zarzuciła Chińskiej Republice Ludowej dokonanie ataku cybernetycznego na czeskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych. W jego trakcie ujawniono wewnętrzną korespondencję rządową. Wiadomości mailowe wysyłane przez pracowników czeskiego resortu dyplomacji były pozyskiwane przez Chińczyków od 3 lat. Aktywność chińskich agentów została wykryta w trakcie wspólnego śledztwa czeskich służb specjalnych oraz pracowników Narodowego Biura Cyberbezpieczeństwa.
Wprawdzie większość korespondencji przechwyconej przez Chińczyków stanowiły wiadomości nieobjęte klauzulą poufności, ale i tak stanowią one część infrastruktury krytycznej państwa czeskiego. Anonimowi rozmówcy portalu Seznam Sprawy twierdzą, że służby specjalne badają także, czy skrzynki pocztowe były hakowane w celu zbierania informacji o pracownikach ministerstwa. Później mogliby oni być szantażowani przez państwo środka. Centroprawicowy rząd Petra Fiali w swoim oświadczeniu potępił działania prowadzone przez Chińską Republikę Ludową. Czesi wezwali Chińczyków do przestrzegania międzynarodowych norm określonych przez Organizację Narodów Zjednoczonych. Czeski minister spraw zagranicznych Jan Lipawski wezwał do siebie chińskiego ambasadora. Przekazał mu wiadomość o negatywnym wpływie wspomnianych wydarzeń na relacje Pragi z Pekinem. Ambasada Chin w Czechach w swoim komunikacie określa oskarżenia mianem bezpodstawnych. Podkreśliła, że zgodnie z normami międzynarodowymi wszelkie informacje o atakach cybernetycznych powinny zawierać dokładnie udokumentowane dowody. Unia Europejska wprowadziła sankcje wymierzone w Syryjczyków odpowiedzialnych za prześladowanie mniejszości alawickiej. W Syrii regularnie wybuchają starcia pomiędzy siłami rządowymi oraz Alawitami. Rada Europejska zadecydowała, że utrzyma ograniczenia dotyczące najważniejszych urzędników państwowych z czasów rządów partii Baas, a także innych osób odpowiedzialnych za naruszanie praw człowieka. Nowe sankcje obejmą dwie osoby i trzy grupy zbrojne. Wśród nich znalazły się prorządowe brygady, które w marcu dokonały brutalnych ataków na mniejszość alawicką w regionach Syrii znajdujących się na wybrzeżu Morza Śródziemnego. Grupy zbrojne twierdziły, że odpowiadają na dywersję prowadzoną przez zwolenników obalonego prezydenta Syrii Bashara al-Assada. Bojownicy odpowiedzialni za zamordowanie kilkuset Alawitów należą do sunnickiej większości i są związani z siłami bezpieczeństwa zorganizowanymi przez władze w Damaszku. W ubiegłym tygodniu Unia Europejska zniosła większość sankcji wobec Syrii. Bruksela liczy, że w ten sposób pomoże Damaszkowi w odbudowie kraju zrujnowanego po kilkunastu latach wojny domowej. Decyzja wspólnoty jest warunkowa, ponieważ jej państwa członkowskie obawiają się właśnie prześladowań mniejszości religijnych oraz etnicznych. Ograniczenia mogą zostać przywrócone, jeśli syryjski prezydent Ahmed al-Shara nie zapewni społeczeństwu pokojowej koegzystencji. Nałożone przed 6 laty sankcje zniosły również Stany Zjednoczone. Na razie zostały one zawieszone na najbliższych 6 miesięcy. Z wyliczeń Organizacji Narodów Zjednoczonych wynika, że odbudowa Syrii będzie kosztowała co najmniej 250 miliardów dolarów. Amerykański sekretarz stanu Marco Rubio grozi ograniczeniami wizowymi dla osób odpowiedzialnych za cenzurę. Jego zdaniem obcokrajowcy często ograniczali Amerykanom możliwość korzystania z wolności słowa. Rubio napisał na portalu X, że obywatele Stanów Zjednoczonych przez zbyt długi czas byli karani grzywnami, nękani i oskarżani przez sądy innych państw za swoje wypowiedzi. Chodzi głównie o naciski wywierane na portale społecznościowe kontrolowane przez amerykański kapitał. W opinii Rubio zagraniczne rządy domagały się od nich ściślejszego moderowania treści zamieszczanych przez użytkowników. W odpowiedzi USA zamierzają wprowadzić ograniczenia w przyznawaniu amerykańskich wiz osobom odpowiedzialnym za podobne działania.
Amerykanie zarzucają innym państwom, że dalej chcą one wpływać na sposób funkcjonowania portali społecznościowych. Rubio uznał za niedopuszczalne grożenie amerykańskim obywatelom nakazami aresztowania za zamieszczanie treści na tego rodzaju platformach. Potępił też próby narzucenia gigantom technologicznym globalnych rozwiązań na rzecz moderowania postów. Amerykański sekretarz stanu ostrzegł zwłaszcza Europejczyków przed wprowadzaniem nowej polityki. Portal Politico zarzuca Białemu Domowi hipokryzję. Witryna przypomina, że w tym samym czasie Departament Stanu USA prowadzi politykę represji wobec zagranicznych uczestników propalestyńskich manifestacji na amerykańskich uniwersytetach. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite.pl. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
A oto mecenasi Układu Porannego. Casa Playa, lider na rynku nowych nieruchomości w Hiszpanii. Casa Playa to agencja nieruchomości, która wspiera Cię na każdym etapie zakupu. Kliknij link w opisie i pobierz darmowy PDF z przewodnikiem zakupu krok po kroku. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy? Z AMSO obniżysz wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firm.